Panie Wokulski, panie Wokulski, list do pana.
Od kogo?
Od państwa Łęckich.
Od Łęckich?
Szanowny panie Wokulski, zapraszam pana na obiad, który odbędzie się około szóstej. Obecność obowiązkowa. Tomasz Łęcki.
Nie wierzę. No po prostu nie wierzę, że tato zaprosił tego... No już nawet nie wiem, jak mam go określić.
Przestań, Belciu! Przecież już jest współpracownikiem ojca.
Jeszcze gorzej, bo ten człowiek do mnie chce się zbliżyć. Poznałam to po jego...
Czy nie uprzedzasz się?
Nie, to czego doznaję w tej chwili nie jest uprzedzeniem, ale raczej jasnowidzeniem. On mnie prześladuje. Chce mnie złapać w sieci. O Boże! Nawet nie domyślałam się, jak głęboka jest przepaść, w którą wpadam. Najpierw ojciec, teraz obiad. To już nawet nie upadek, to hańba.
No co tam, dziewczyny, już gotowe? Zaraz przyjdzie pan Wokulski i trzeba będzie na nim zrobić dobre wrażenie. Belu, widziałaś może, gdzie jest moja książka?
Cóż to za książka, papo?
Książka o ekonomii. Żeby pan Stanisław wiedział, że jestem specjalistą w tym temacie. Chcę na nim zrobić wrażenie. O, to chyba on! Ja otworzę, ja otworzę! No, proszę tutaj płaszcz powiesić, tak. O, widzę, że pan nawet kwiatki przyniósł. Dobrze, dobrze, oprowadzę pana po domu. Proszę tutaj. O, to moja kochana, piękna córusia. Widzę, że to kwiatki dla panny.
Panie Wokulski!
No, panie Wokulski, cóż tam słychać w tym pana kupieckim świecie?
Co proszę?
O, znaczy sklep, przepraszam, sklep, tak. Yy, ponoć kupił pan nowy sklep, tak ludzie mówią.
Ach tak, mój nowy sklep. Kupiłem go na Nowym Przedmieściu. Na Starej ulicy nie chciało mi się zostać.
Ponoć pan ma taki sklep jak w Paryżu.
Tak, mam sklep, ale nie aż taki jak w Paryżu.
Ponoć w Paryżu tam są sklepy jak Łazienki Królewskie.
Ja bym tak nie wyolbrzymiał.
A propos Paryża, był pan tam kiedyś? Od pewnego czasu marzę, by się tam pojawić. Ale mój papa nie okazuje skłonności do wyjazdu.
Belu, przecież mówiłem tobie, że jak spłacę długi i zarobię trochę ładnego grosza, to pojedziemy nawet na podróż dookoła świata.
Papo, wydaje mi się to mało prawdopodobne.
Mało prawdopodobne, ależ córuś, przy naszym stole siedzi człowiek, który czyni cuda.
O, proszę nie wyolbrzymiać. Jestem człowiekiem interesów. Wiem, gdzie zrobić dobry interes.
Taki talent to skarb. Ostatnio zacząłem czytać książkę Supińskiego. Pan na pewno zna, to jest Tęga głowa.
Moja ulubiona.
Od teraz praca i oszczędność to moje priorytety.
Bardzo mnie to cieszy.
Panie Wokulski, ja nie dam się panu na mnie zawieść. Moja współpraca z panem będzie bardzo opłacalna.
Ojciec mój, jako pański wspólnik, będzie musiał odbyć długą praktykę, zanim będzie w stanie zadowolić pana. W jego imieniu proszę o pobłażliwość.
Pan Łęcki będzie musiał potrzebować bardzo zaufanego adwokata i buchaltera, którzy załatwią jego sprawunki. Reszta będzie nasza.
Musi mnie papa kiedy nauczyć, jak się jada ryby nożem.
Moja droga, przecież nie jadanie ryb nożem to doprawdy przesąd.
Przesąd? Nie powiem. Jest to przeniesienie zwyczaju z warunków, gdzie jest stosowny, do warunków, gdzie nim nie jest.
Przecież Anglicy uważają to za obrazę.
Sam widywałem bardzo dystyngowanych lordów, którzy baraninę z ryżem jedli palcami, a rosół pili prosto z garnka.
Więc jest pan nieprzyjacielem etykiety.
Nie, nie jestem jej niewolnikiem.
No, Florciu, kłócą się normalnie jak małżeństwo. <laughs> Ten ślub to dobry pomysł.
Jaki ślub? Ja o niczym nie wiem.
No właśnie, chciałem mówić, że ty i Wokulski... E?
Panno Izabelo! Panno Izabelo! Panno Izabelo, bardzo przepraszam,
Za co? Za to, że chcesz się ze mną ożenić?
że nie zapytałem o pani zgodę.
O tak, oczywiście wiedzieliście, że odpowiem nie i postanowiliście rozwiązać problem z innej strony. Spytać mojego ojca, który jest pana partnerem, któremu zależy na pana pieniądzach, któremu wiecie, że nie odmówi. Wybraliście naprawdę łatwe rozwiązanie. Bardzo w pana stylu.
Nie wiedziałem, że tak pani o mnie myśli.
Mylę się?
Tak. Proszę mi uwierzyć, pani Izabelo. Ja jestem doświadczonym człowiekiem. Przeżyłem dużo różnych wydarzeń i popełniałem wiele błędów w swoim życiu. Ale wydaje mi się, że wszystko to, co robię, ma jakiś sens. Przyjaźń z waszą ciotką, majątek, serwis, to wszystko za sprawą losu.
Los?
Tak, przeznaczenie losu dla mnie i dla pani.
Los? Przeznaczenie? Wątpię, że jakieś siły wyższe ingerują w nasze życie.
A czemuż nie? Może to za sprawą losu? Nawet nie chciało się pani o mnie niczego dowiedzieć.
No a czemuż nie?
Mam pomysł. Chodźmy do domu. Poznajmy się lepiej.
Możemy, ale wątpię, że dowiem się o panu czegoś, czego bym nie wiedziała.
Isabella, hello my dear.
Starsky!
How are you doing?
When did you come back? Why didn't I know anything about it?
Oh, I came yesterday from China. Won a prize in the casino.
Oh, that's marvelous.
Wait a second. Who's that man over there?
Oh, that is Mister Wokulski. It doesn't really matter. Just my